Witam Państwa w kolejnym odcinku programu pod wspólnym tytułem Ireneusz Jabłoński o pieniądzach, władzy i polityce. Chciałbym jak zwykle zacząć od podziękowania Państwu za życzliwe przyjęcie poprzednich odcinków, komentarze zapisane pod nimi, zaprosić Państwa i zachęcić do upowszechniania tego i poprzednich na wszystkich dostępnych przez Państwa forach i wreszcie prosić o subskrybowanie mojego kanału. Pan prezydent Andrzej Duda podpisał szóstego czerwca bieżącego roku ustawę określającą zasady i warunki udzielania tak zwanego kredytu dwa procent. Co to jest? To jest kredyt dla młodych ludzi, przy czym młodość jest tutaj dość pojemna, bo zdefiniowana do czterdziestu pięciu lat. Mają to być osoby, które dotychczas nie miały mieszkania własnej nieruchomości pod pewnymi względami i wreszcie mają być to osoby, które zdecydują się na zakup pierwszego swojego mieszkania. Jeżeli to uczynią, to na mocy tej ustawy stopa bazowa kredytu mieszkaniowego zostanie im obniżona do dwóch procent plus marża banku. Jak się to ma do warunków komercyjnych? Ano tak, że komercyjna cena kredytu mieszkaniowego udzielanego przez większość banków wynosi około dziewięć procent, w tym marża banku wynosząca około dwa przecinek dwadzieścia pięć setnych punktu procentowego. Oznacza to, że szczęśliwcy obdarowani kredytem dwa procent będą płacili ponad dwukrotnie mniejsze odsetki od ich kolegów, sąsiadów czy nawet członków rodzin, którzy nie mając prawa do kredytu dwa procent będą musieli płacić ceny komercyjne. I ten przywilej ma obowiązywać przez dziesięć lat. W ten sposób rząd i pan prezydent, będący emanacją środowisk de facto socjalistycznych patriotów, chce po raz kolejny zbudować zamożność z pożyczonego pieniądza. O tym, że jest to iluzja, wiemy od ponad dwustu lat. Każdy pożyczony pieniądz, a szczególnie pożyczony niefrasobliwie, trzeba oddać czasami z dramatycznymi konsekwencjami dla pożyczających. Tym samym zarówno rząd, jak i pan prezydent dają dowód na to, że nie odnotowali w czasie swojej edukacji największego odkrycia Adama Smitha, ojca klasycznej ekonomii, który stwierdził, że bogactwo pochodzi z pracy, a nie mnożenia i rozdawania fałszywych pieniędzy.
Rodzi się pytanie, skąd taka hojność naszego drogiego rządu? Odpowiedź jest jak zwykle banalna. Otóż z faktu, że milowymi krokami zbliżają się wybory parlamentarne, a obóz władzy stara się za wszelką cenę pozostać przy tej władzy. Nie jest tajemnicą, że większość ludzi młodych chce głosować na Konfederację Wolność i Niepodległość. Mówi się, że może być to nawet trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu procent. Zatem są to ci wyborcy, którzy dają Konfederacji prawie siedem do dziewięciu procent do tych, których dotychczas mieli, co czyni łączny wynik na poziomie piętnastu procent. Z tego wynika, że bez Konfederacji przy takim wyniku, wspartej młodymi ludźmi, nie da się utworzyć rządu. Zatem, co rząd robi? Ano to, co mamy w tytule, mianowicie rozdaje kiełbasę wyborczą drugiej świeżości. Dlaczego drugiej świeżości? Bo podobne programy przecież już miały miejsce. Przypomnijmy tylko trzysta tysięcy mieszkań na wiosnę, milion mieszkań dla młodych, czy wreszcie Mieszkanie Plus. Wszystkie te programy, jak wiemy, zakończyły się fiaskiem i pozostały jako tematy kolejnych memów. Spróbujmy zastanowić się przez chwilę, jakie mogą być konsekwencje tego programu. Podzielmy je na dwie grupy, makroekonomiczne i mikroekonomiczne. Otóż po pierwsze, konsekwencją makroekonomiczną będzie to, że Bank Gospodarstwa Krajowego, który jest wskazany do finansowania tego programu, będzie musiał pieniądze na ten program pożyczyć na rynku, ponieważ już jest sam zadłużony po uszy. Co to znaczy? Że do tego programu trzeba będzie dołożyć sześć do siedmiu procent rocznie, bo tyle kosztuje pożyczanie pieniędzy przez B G K. A jaki to ma wymiar? Ano taki, że do każdego miliarda złotych pożyczonego i zaangażowanego w program trzeba będzie zapłacić sześćdziesiąt pięć milionów odsetek rocznie, a od dziesięciu miliardów sześćset pięćdziesiąt milionów odsetek rocznie. I taki program będzie realizowany przez co najmniej dziesięć lat. Po drugie, tak sztucznie wykreowany strumień pieniędzy i klientów musi w nieuchronny sposób doprowadzić do podniesienia cen mieszkań. Wynika to z prostego prawa ekonomii, mówiącego o tym, że pieniądz sam w sobie nie jest dobrem, tylko wyrazicielem dóbr, a z faktu wykreowania przez rząd pieniądza mieszkań oczywiście nie przybędzie. I wreszcie po trzecie, że za to dobrodziejstwo zarówno dopłat do kredytu dwa procent, jak i spłaty kredytów, które B G K będzie musiał zaciągnąć na obsługę tego programu, zapłacimy my wszyscy, podatnicy. Również ci, którzy kupili mieszkania na warunkach komercyjnych dzisiaj lub kupią je w przyszłości. Czy to jest uczciwe? Czy to jest sprawiedliwe? Na te pytania musi odpowiedzieć sobie każdy z nas.
Druga grupa konsekwencji to konsekwencje mikroekonomiczne, czyli dla samych obdarowanych. No po pierwsze, jak pokazuje doświadczenie, będą oni znacznie bardziej skłonni do odważnych, czytaj niefrasobliwych decyzji dotyczących samego zakupu, jak i wielkości mieszkania, które będą kupowali. Będą niestety kupowali mieszkania większe i droższe, niż gdyby tej dotacji nie było. Po drugie, na skutek zachęty rządu adresowanej do banków kontrolowanych przez Skarb Państwa, czyli tych banków, które głównie będą udzielały tych kredytów, mają być obniżone kryteria oceny zdolności kredytowej, czyli zawyżane kwoty, które będą mogły być pożyczane osobom, które z kolei na rynku by takich kwot nie otrzymały. Jakie będą tego konsekwencje? Ano, wystawienie się na wielkie ryzyko utraty płynności przez kredytobiorców, a zatem i niezdolność do obsługi kredytu i to być może już w bardzo nieodległej przyszłości. I wreszcie po trzecie, będzie również zwiększona odwaga, czytaj niefrasobliwość, w zaciąganiu kredytów idących w setki tysięcy złotych i tym samym przywiązaniu młodych ludzi do miejsca i samego kredytu, zupełnie tak jak chłopów pańszczyźnianych w pierwszej Rzeczpospolitej. Dlatego zachęcałbym tych, którzy mają prawo do tego kredytu, do bardzo poważnej refleksji nad celowością, czasem i wysokością kwoty zaciąganego długu. Zapytają Państwo, czy zatem nie pomagać młodym ludziom, młodym, niezamożnym ludziom w zdobyciu pierwszego własnego konta, a jeżeli tak, to w jaki sposób? Państwo, czyli rząd, ma trzy bardzo atrakcyjne i wzajemnie wzmacniające się instrumenty służące pomocy. Po pierwsze, zdecydowane obniżenie opodatkowania pracy. Opodatkowania pracy, które w Polsce wynosi ponad sześćdziesiąt procent do płacy netto, czyli tego, co dostajemy na rękę, i które jest równoważne opodatkowaniu wódki, papierosów i paliw. Że jest to system absurdalny, mówimy od dawna. Zwiększenie siły nabywcze młodych ludzi i ich rodzin może nastąpić na podstawie jednego aktu prawnego zmniejszającego zasady i bezwzględny wymiar podatku P I T. Po drugie, rząd może zmniejszyć zasadniczo koszty budowy mieszkań, nawet o trzydzieści procent wobec cen obecnych. Jak to zrobić? Ano, uprościć zasadniczo prawo budowlane, co obniży koszty wytwarzania poprzez rezygnację z absurdalnych wymagań i procedur. I po drugie, zwiększyć podaż uzbrojonych terenów budowlanych, tak aby ich udział w końcowym koszcie mieszkania był znacznie mniejszy niż to ma miejsce obecnie.
I wreszcie po trzecie, państwo, czyli rząd, może na drodze zmian ustawowych wprowadzić na rynek blisko osiemset tysięcy mieszkań komunalnych. Proszę Państwa, wciąż w zasobach gmin mamy blisko osiemset tysięcy mieszkań bardzo źle zarządzanych i bardzo źle wykorzystywanych, co widać gołym okiem. Jest to, jak mówił profesor De Soto, martwy kapitał, który ciągle się dekapitalizuje. Wprowadzenie zasady, że mieszkanie komunalne przysługuje tym, którzy są w pilnej potrzebie na okres trzech do pięciu lat, a tych wszystkich nadwyżek, które wyjdą poza te potrzeby, wystawienie na rynek nawet dla obecnych najemców, spowoduje ogromny wzrost podaży mieszkań i racjonalizację ich wykorzystania. Skończą się sytuacje, w których sympatyczna, ale skromnie żyjąca emerytka eksploatuje stumetrowe mieszkanie, żyjąc w kuchni i sypialni. Podsumowując tę ocenę programu politycznego, bo takim on jest w swym głównym celu i sensie, warto zauważyć, że zarówno rząd, jak i pan prezydent zdaje się zapomnieli, a być może świadomie pominęli dramatyczne konsekwencje dwóch innych programów, które w ostatnich niespełna dwudziestu latach były wprowadzane. Myślę tutaj o programie subprime wprowadzonym przez pana prezydenta Clintona, przypomnę, czterdziestego drugiego prezydenta Stanów Zjednoczonych, który rządził w latach dziewięćdziesiąt trzy do dwa tysiące jeden i który również kierując się dobrem ogółu Amerykanów, twierdząc, że wprowadza program po to, aby każdego Amerykanina było stać na własny dom, doprowadził do jednego z największych kryzysów finansowych, znanych właśnie jako kryzys subprime, który zdewastował rynek mieszkaniowy w Stanach Zjednoczonych w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dziewiątego i doprowadził do bankructwa wiele gospodarstw domowych, a rynki finansowe do największego kryzysu dwudziestego pierwszego wieku. Drugim programem, bliższym nam, o podobnej konstrukcji i podobnych konsekwencjach, jest program kredytów frankowych. Przypomnijmy, że w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego polskie banki udzieliły ponad siedemset tysięcy kredytów frankowych na łączną kwotę ponad dwustu miliardów złotych i były one i są przyczyną zmartwienia sporów politycznych i zawirowań na rynku finansowym, polskim rynku finansowym, polskim rynku bankowym, aż do dzisiaj. Ostatnie orzeczenia T S U E zdaje się Pomogą zamknąć ten problem, ale oczywiście konsekwencje i tak pozostaną. Ten brak refleksji nad bliższymi i dalszymi konsekwencjami programów rozdawnictwa dla doraźnych celów politycznych skłania do refleksji, że rząd polski nie tylko nie jest pomny doświadczeń własnych i obcych, ale nawet nieprzemijającej sentencji będącej klasyką literatury polskiej. Otóż ze smutkiem należy skonstatować, że myśl Jana Kochanowskiego z Czarnolasu, zapisana w wierszu o spustoszeniu Podola, jest niestety wciąż aktualna, a brzmi ona: Polak mądry po szkodzie, lecz jeśli prawda i z tego nas zbodzie, nową przypowieść Polak sobie kupi, że i przed szkodą, i po szkodzie głupi.